Czy tegorocznym mistrzem Polski zostanie Polak, czy może zawodnik z Półwyspu Iberyjskiego? Odpowiedź na to pytanie poznamy już w sobotę dwudziestego piątego listopada. Zdecyduje o tym kilkadziesiąt najbliższych godzin. Dziś po godzinie trzynastej w sali sportowej Ośrodka Sportu i Rekreacji rozpoczęły się zawody Bullshooter Polish Open, czyli Międzynarodowe Mistrzostwa Polski w darcie amerykańskim. W końcu dwudziestego wieku w Polsce mówiło się po prostu rzutki, a pierwsze tarcze pojawiły się początkowo jako atrakcja dla bywalców klubów i lokali gastronomicznych. Dziś Polska ma już swoją ligę, a najlepsi zawodnicy występują z orzełkiem na piersi. Rosnącą wciąż popularność darta podkreśla Janusz Wojtkowiak ze Stowarzyszenia Polskiej Ligi Darta Amerykańskiego, głównego organizatora zawodów.
W latach dziewięćdziesiątych, jak otworzyliśmy się na świat, wiadomo, zaczęło dużo ludzi grać w darta. Potem był troszeczkę przestój, ale technologia nasza, bo Bullshotter jako e, dał możliwości gry międzynaświatowej, międzynarodowej. Tak? Nasze automaty są podłączone pod internet, możemy grać praktycznie z zawodnikiem z każdego kraju świata. E, do tego jeszcze pomogła nam pandemia, bo pandemia spowodowała, że ludzie się zamknęli jednak w tych pomieszczeniach. Zaczęło dużo ludzi kupować automaty do domu, tarcze stylowe, no i potrzebują dalszej jakiejś rozrywki, czyli dalszego rozwoju. Takie turnieje dają taką możliwość, czyli przyjechać na taki turniej, zagrać z lepszymi zawodnikami. No i ogólnie w tej chwili w Polsce gra ponad no, parę tysięcy ludzi tak naprawdę, tak? Nasz turniej bullshooterowy, ponieważ jest, różne są e, kategorie, różne są e, klasy. Mamy podział darta na darta stylowego, czyli tarcza korkowa i groty są e, metalowe, tak? To jest najbardziej popularna, najbardziej znana dyscyplina darterska, jeżeli chodzi o, o świat. Natomiast automaty wywodzą się tak naprawdę z, auto, z pubów, z lokali. Tam ludzie zaczynają. Pierwszy kontakt z, z dartem, z lotkami. W większości ludzi zaczęło w lokalu. Ale oczywiście, że to się rozwija. Ktoś, kto szuka czegoś więcej, chce większych emocji, no to zaczyna jeździć po takich turniejach. My ten turniej zorganizowaliśmy pierwszy raz w Polsce. To jest na dwudziestopięciolecie naszej federacji tutaj w Polsce, tak? Więc jest to nasz pierwszy, mam nadzieję, będzie udany. W tej chwili jest to taki początkowy, rozgrzewkowy turniej poranny. Wieczorem będzie już e, krykiet dwieście. Spodziewamy się jeszcze, dojeżdżają ludzie z Warszawy, zawodnicy z Bydgoszczy dojeżdżają, jeszcze z Niemiec sporo dojedzie. E, To jest czterodniowy, więc bardzo dużo ludzi, podejrzewam, będzie w sobotę.
Rozpoczynające się dziś zawody wyłonią najlepszych obecnie zawodników.
Polish Open, więc jest kilka kategorii. Mamy kategorię Amator E, B, Amator A i Mastersa, tak? Więc Wyjedzie tutaj stąd mistrz, wyjedzie kilku mistrzów z każdego turnieju, tak naprawdę kilku mistrzów. Jest to, wyjedzie mistrz Polish Open, czyli mistrz Polski, niekoniecznie musi być to Polak, tak? Wiemy, że przyjechał bardzo mocny zawodnik z Hiszpanii, wiemy, że pośredni, które nam wysyłali i się zgłaszali zawodnicy, mamy bardzo dobrego zawodnika z Danii, mam nadzieję, że dojadą Holendrzy. Nie wiemy, jak ci zawodnicy przyjadą z Niemiec, bo to dla nas zagadka troszeczkę, ale że bliskość granicy, wiem, że przyjedzie trochę tych zawodników. Tak naprawdę trudno powiedzieć. Mamy bardzo dobrych zawodników tutaj ze Szczecina, ze Świnoujścia, bardzo mocni przyjadą z Warszawy i z Bydgoszczy zawodnicy. Także myślę, że w tej najwyższej kategorii będzie mocna walka. W kategorii A i B tam też jest dobra, fajna rywalizacja, ale ludzie to traktują bardziej rozrywkowo, tak? To jest naprawdę świetna zabawa, przy lotkach miło spędzony czas, zwłaszcza w taką pogodę, kiedy, kiedy plucha na zewnątrz, można ze znajomymi pobawić się po prostu cały dzień przy tarczy.
Swoich sił w tych zawodach mogą próbować nawet amatorzy, ale najwyższe umiejętności prezentuje grupa, dla których dart nie jest tylko zabawą.
Jeżeli ktoś traktuje tą zabawę, jako, ten sport jako zabawę, no to będzie się trzymał jakiegoś tam poziomu, no ale ci najwyższej rangi już zawodnicy, tak jak Krzysztof Ratajski, który u nas czasami grywał w bullshoterze także, on od paru lat już tak naprawdę zrezygnował z pracy. On w tej chwili jego zawodem jest, są lotki. Ale to trzeba się dostać do, tak jak w każdym sporcie, do pewnej kategorii. Gdzieś tam trzeba już odwiedzać poważne turnieje, gdzie są potężne pieniądze, tak? Ale to już nie można pogodzić tego z pracą. Tutaj trzeba już tak naprawdę wywoływanie zawodników. Tak naprawdę trzeba się już poświęcić tej grze, ponieważ codziennie jak jest wolny czas, cztery godziny to jest minimum treningu, tak? Do tego trzeba odwiedzać turnieje, bo turnieje jeszcze szlifują tą naszą formę, umiejętności. Bez turniejów tak naprawdę byśmy się zatrzymali i tego rozwoju by nie było na tym. Także takie turnieje to mówię, to jest szlifowanie naszej umiejętności, a do tego fajna zabawa.
Stąd i takie zaproszenie.
Jeżeli ktoś nawet emeryt pójdzie na emeryturę, będzie chciał wyjść z domu, zapraszamy do lotek, bo naprawdę adrenalina przy lotkach jest bardzo wysoka.
Wśród uczestników zawodów są reprezentanci kilku krajów. Nikolasowi Buckley z Hiszpanii bardzo spodobało się Świnoujście.
Oh, we're just getting started, uh, but the place is amazing. In fact, we've only been here two days and we're enjoying ourselves a lot.
Właśnie rozpoczęliśmy zawody. To cudowne miejsce. Spędzimy tu dwa piękne dni.
We've still got a bit of nerves because we're just launching this, but everything's absolutely brilliant so far.
Jestem absolutnie przekonany, że emocji nie zabraknie.
So we're very happy.
Nie wiem, z jakim wynikiem wrócę do domu, ale najważniejsza jest atmosfera tej imprezy, radość gry i spotkania z przyjaciółmi.
To be honest, our objective is that everybody has fun, that the competition is successful, that everybody goes home happy, and that's all we're looking for.
Uważam, że na tle innych uczestników jestem słabym graczem, ale tu nie chodzi wyłącznie o sukces, ale także o budowanie naszych relacji i dobrą zabawę.
I mean, we're here to promote the sport, so the better the competition can run smoothly, the happier we'll be.
Piotr Łęga reprezentuje klub w Policach. Swoją przygodę z rzutkami zaczynał już w szkole średniej.
Pierwsza klasa liceum, y, zaprosił mnie kolega na imprezę.
Yy, Przegrałem pięćdziesiąt dwa do jednego. A, z tytułu tego, że grałem w piłkę, trochę, no nie chora ambicja, ale yy, doszedłem do wniosku, że no muszę mu się odegrać, no i po półtora roku potrafiłem z nim wygrać już. Jest coraz bardziej popularny, odmiana bullshootera. No trzeba powiedzieć, że to jest najbardziej widowiskowa odmiana lotek w Polsce, bo jest kilka, jest dart elektroniczny, odmiana angielska, jest steel bardzo fajny, aczkolwiek bullshooter będzie najbardziej widowiskowy, są średnie kolory na tych automatach, wygląda to fajnie, nie? Jest coraz bardziej popularny i będzie jeszcze więcej, bo widać w lokalach, na treningach, że tych ludzi przybywa, cały czas przybywa, jest, jest, jest nas coraz więcej, że tak powiem. Niestety dużo ludzi to też ubiera, że to jest taki sport piwniczy, barowy i tak dalej. No niestety, jeżeli chce się mieć wyniki, yy, można to oczywiście zbudować w lokalu i trenować, no ale to nie tak, jak większość sobie to wyobraża. Yy, trzeba naprawdę dużo czasu, kawał serducha w to jednak włożyć, żeby te wyniki były, nie? A myślę, że tutaj jest gro zawodników, że pokaże, że to nie jest typowo barowy sport, tylko to jest sport przez duże S. Nie?
Większość z obserwowanych przez nas zawodników nie ma problemu z umieszczeniem rzutki na środku tarczy. Zapowiada się więc zacięta rywalizacja. Organizatorzy zapewniają jednak także coś dla ducha. W sąsiedniej sali budowana jest scena. W sobotę wystąpi tu kilka zespołów muzycznych zaproszonych przez organizatora. Ma także wystąpić Gabi, młoda, utalentowana wokalistka ze Świnoujścia, która w swoich teledyskach promuje rodzinne miasto.
Porwałeś mnie w swój mistyczny tan, lecz nie powiedziałeś, że właściwie to ty tańczysz sam. Kołyszę się w rytm twoich kłamstw. Już wiem, ile jesteś wart, gdy wyciągasz kolejną ze swych kart.